Witam w firmie Abart we Wrocławiu. Testujemy po montażu Mercedesa M L sześćdziesiąt trzy A M G karoserii W sto sześćdziesiąt cztery z instalacją gazową firmy B R C typu Sequent Plug and Drive Plus. Po ostatnich upgrade'ach przetestujemy przyspieszenie tego Mercedesa od zera do stu i do stu czterdziestu. Zobaczymy, jak się będzie zachowywał, czy będą jakiekolwiek różnice między gazem a benzyną. Pogoda sprzyjająca, ruchu na autostradzie prawie nie ma, tak więc możemy zaczynać. Startujemy. Jedna przygazówka i jazda. siedemdziesiąt, osiemdziesiąt, sto, sto czterdzieści, sto pięćdziesiąt, sto sześćdziesiąt. Idzie bez zastrzeżeń, nie dławi się, nie szarpie. Wszystko jak w książce napisane, panie Jacku, jak parametry instalacji gazowej i silnika?
Wszystko na zero.
Czyli teoretycznie możemy auto oddawać klientowi.